Króluj nam Chryste, dodatek dla dzieci, numer 32, rok 1934. O Mario, czemu biegniesz w niebo? Z jaką spieszysz do Boga potrzebą? Napisała sługa Boża Stefania Łącka. W niebo wzięcie. Słońce, lato, radość, szczęście w duszy, wesele to treść tego słowa. 15 sierpnia. Matka Boska Zielna. Przychodzi mi zawsze na myśl na dźwięk tych słów moja matka. To jej ukochane święto. Zwykle byłam w ten czas na wakacjach w domu. Byłam niezmiernie szczęśliwa. Matka moja zawsze mówiła w ten dzień: zobacz, jakie dziś śliczne niebo. Rzeczywiście, było przeczyście błękitne. Bez skazy, bez obłoczka jednego. W wilgotny poranek tego dnia zrywałyśmy ostatnie zioła do ziela, kwiaty dla jego przyozdobienia. Potem taką dużą, pachnącą wiechę niosło się do kościoła na sumę. W święto Wniebowzięcia ukochanej Matki Bożej płynął z nieba w duszę taki bezgraniczny spokój i zapewnienie, że wszystkie trudy, wszystkie wysiłki, przykrości i cierpienia zostaną nagrodzone w niebie. Że jedynie przyszłe, wieczne szczęście warto jest pracy i zabiegów, że ono powinno i musi być celem naszego życia. Matka Najświętsza wzięta do nieba. Mówimy w różańcu: nagrodził Ci Syn prace Twoje wielkie i trudy wszelkie. Iść śladem Marii to droga do nieba. Kochać Bożą Matkę, jej oddać serce na zawsze, jej zaufać, modlić się do niej, to zbliżanie się do nieba. Trzeba na szczęśliwą wieczność zasłużyć. Trzeba prosić Matkę Najświętszą słowami pieśni: ucz nas kochać, choć w cierpieniu, ucz nas cierpieć, lecz w milczeniu. Trzeba mieć serce czyste. Niech wasze dziecięce serduszka będą błękitne bez skazy, jak to niebo w uroczystość wniebowzięcia. Będą jasne i dobre, miłości i pełne słodyczy. Niech waszych duszyczek nie plami chmurny obłok lenistwa, nieposłuszeństwa, kłamstwa. Prośmy Matkę Najświętszą o czyste serca w to jej najuroczystsze święto. I cieszmy się z jej chwały. Rzućmy do jej stóp pęki naszego polskiego ziela, kwieciem przystrojonego i zanudźmy z całego serca na pożegnanie.
Ty nas żegnasz ostatnim tchem, Pani, a my wiemy, co ten znaczy skon. Nie płaczemy, bośmy przekonani, że Cię czeka w niebie chwały tron. Stefania Łącka.